Szanowni Państwo, kilka dni temu nagrałem dla Was film, w którym mówiłem, że Włodzimierz Czarzasty ma linię kontaktu i linię, która łączy go z Adrianem Zandbergiem, czyli lider Lewicy, Nowej Lewicy rozmawia z liderem partii Razem i co się okazuje? I okazuje się, że tak, mają połączenie, rozmawiają i nawet mają plany ponownego, wspólnego startu w wyborach parlamentarnych. Czyli zobaczcie, Lewica może się połączyć, a to oznacza, że Lewica będzie dużo silniejsza i złączona Lewica może próbować walczyć o 10-11% głosów, zwłaszcza że Adrian Zandberg w ostatnich miesiącach naprawdę bardzo urósł i też wywindował w sondażach wyżej partię Razem. To duże zagrożenie dla prawej strony, wbrew pozorom. Ja wiem, że wy powiecie, że Lewica jest teraz słaba. Niekoniecznie, szanowni państwo, niekoniecznie, czyli sprawdzają się informacje, które podałem tutaj na kanale Analiza Polityczna, ale co mówi Włodzimierz Czarzasty i jakie są te faktyczne zagrożenia dla prawej strony w kontekście objęcia władzy? O tym będę mówił w tym materiale, bo okazuje się, że dzielenie skóry na niedźwiedziu nigdy nie jest dobre. Dajcie proszę tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu, jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla Was komentujemy i omawiamy, szanowni państwo, polską politykę. I jedziemy z tym tematem. Mówiłem kilka dni temu, że jakoś Nowa Lewica próbuje się połączyć z partią Razem Adriana Zandberga. No i to się potwierdza, szanowni państwo. Oczywiście, żeby uczciwie oddać, pierwsza taka informacja o tym kanale komunikacji, który ma Lewica z partią Razem, ta informacja wyszła z portalu czystapolityka.pl. Zatem tutaj to dziennikarze tego portalu podali jako pierwsi, powołując się na swoje relacje z osobami z Lewicy. Natomiast ja od razu powiedziałem, że tak, coś w tym może być. Coś w tym może być, że oni się połączą, mogą nie mieć wyjścia, mogą chcieć spróbować jakoś zagrać na ponowny start, wspólny start w wyborach parlamentarnych, tylko Lewica może chcieć w pewnym momencie wyjść z rządu. To byłoby bardzo dobre. Gdyby oni na przykład, czując pismo nosem, opuścili koalicję rządzącą, doprowadzili do tego, że jest rząd mniejszościowy i na proteście, na krytyce próbowali iść do wyborów parlamentarnych. Lewica musi to zrobić, jeżeli chce zyskiwać głosy. Nie może iść do wyborów parlamentarnych, będąc częścią koalicji rządzącej, bo nie da się obronić tych słabych rządów i podobno Lewica o tym wie. Jest wiele głosów krytycznych na temat pracy w rządzie, które płyną z Lewicy. Ja też je słyszę w swoich źródłach. Lewica będzie się chciała bronić tym, że minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk przeprowadziła rentę wdowią, Zaliczenie na przykład umów śmieciowych albo czasu pracy na działalności gospodarczej do stażu pracy, jeżeli ktoś chciałby podjąć umowę o pracę, a wcześniej pracował mając swoją działalność, no to będzie miał wliczany staż pracy. Lewica swój pakiet sukcesów będzie chciała przedstawiać jako swój, nie odda tego rządowi, będzie chciała się to zachować dla siebie i na takiej kontrze po wyjściu z rządu oni mogą próbować przeprowadzić skuteczną kampanię parlamentarną. Jak się połączą z Adrianem Zandbergiem, to może być ciekawa siła. I mówi tak Włodzimierz Czarzasty: będę zabiegał osobiście, żeby Lewica w najbliższych wyborach poszła wspólnie z partią Razem. Będzie o to zabiegał osobiście. Ciekawe, prawda? Bardzo, bardzo ciekawe sprawy. Czarzasty to powiedział w Faktach po faktach na antenie TVN 24. Czarzasty został zapytany, czy będzie Lewica, czy będzie startował w wyborach na stanowisko przewodniczącego Nowej Lewicy, które są w grudniu planowane, na co odpowiedział Włodzimierz Czarzasty, że w listopadzie podejmie decyzję. I teraz tak, szanowni państwo. Jeżeli Lewica wystartuje razem z partią Razem i te partie założą sobie koalicję wyborczą, to mogą próbować walczyć o 8, 9, 10%. Może więcej, kto wie. Kto wie, w zależności jak duża to będzie krytyka ekipy Donalda Tuska, jaką oni retorykę sobie przyjmą, jak po prostu ułożą sobie tę kampanię. Adrian Zandberg naprawdę stał się teraz wyższą, większą siłą, która w jakiś sposób przyciągnęła ludzi do urn wyborczych, bo osiągnął całkiem dobry wynik jak na siebie i na partię, którą reprezentuje w wyborach prezydenckich. Czyli to już mamy, szanowni państwo, kilkadziesiąt mandatów, jeżeli byłby taki wynik 10-procentowy. Może być 10-procentowy wynik. I teraz, jeżeli dojdzie do tego, że sprawdzi się druga teza, że Koalicja Obywatelska połączy się w koalicję wyborczą z Polskim Stronnictwem Ludowym, czyli nie PSL startuje z list koalicji wyborczej, tylko jest koalicja wyborcza Koalicji Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, czyli to są partnerzy walczący wspólnie o głosy. I ta koalicja zdobędzie około 30% głosów, a to jest bardzo realne, no to, szanowni państwo, jest 40%, które będzie potrzebne do przejęcia władzy. To jest wtedy możliwe. Oni mogą próbować się o to bić, moi drodzy państwo. Ale jest jeszcze druga strona. Jest druga strona, jest Prawo i Sprawiedliwość, jest Konfederacja, jest Konfederacja Korony Polskiej. Oczywiście wielką niewiadomą jest dla mnie Polska 2050. Czy oni będą próbowali wystartować sami, próbując przekroczyć próg 5%, czy nie? Czy będą próbowali się z kimś ułożyć? Z Koalicją Obywatelską się nie ułożą. Wiemy, że Tusk nie cierpi Hołowni. Ta opcja jest zamknięta. Więc Polska 2050 może próbować iść własną drogą i będzie próbowała już niebawem pewnie jeszcze mocniej uderzać w samego Donalda Tuska, odróżniając się, próbować się odróżniać od Donalda Tuska.
Ale zobaczymy, jak im to wyjdzie. Tutaj jest dla mnie jedną wielką, tak jak powtórzę, niewiadomą przyszłość Polski 2050. Natomiast, żeby pokonać takie dwie duże koalicje, które będą chciały, jak dla mnie to będzie niemal pewne, że Koalicja Obywatelska, PSL, Lewica i Razem będą chciały utworzyć po przyszłych wyborach rząd. To jest dla mnie no, naprawdę 90% daje, że będą próbowali to zrobić. Po to to robią, żeby utrzymać władzę. To musimy mieć silną prawicę. PiS musi w takich wyborach osiągnąć wynik powyżej 30%. Musi osiągnąć wynik wyższy niż Koalicja Obywatelska, żeby to Prawu i Sprawiedliwości prezydent Karol Nawrocki powierzył misję formowania rządu. Konfederacja musi mieć 12-14%. Mamy wtedy rząd. Możemy spróbować mieć wtedy rząd. To jest bardzo ważne. Potrzebujemy, te partie się nawzajem potrzebują. Nie dzielcie skóry na niedźwiedziu. Nie planujcie rzeczy, które są nierealne. Ani PiS nie zdobędzie samodzielnej większości, bo to jest nierealne, ani Konfederacja takiej samodzielnej większości nie zdobędzie. No i jeszcze jest Konfederacja Korony Polskiej. Też zobaczymy, jak jej pójdzie, bo w wyborach parlamentarnych ta ekipa nie była testowana. Ale po to nagrałem ten materiał, żeby pokazać po pierwsze, że sprawdzają się informacje o tym, że lewica się połączy na wybory i mogą się sprawdzić informacje o tym, że trochę przemodelowana koalicja rządząca będzie ponownie starała się zrobić ten sam chwyt, który już zastosowano w wyborach parlamentarnych i próbować na tych tikach i tych turystykach wyborczych i tak dalej ponownie i na sporze ideologicznym i konflikcie politycznym z Karolem Nawrockim i z PiS-em wygrać wybory, strasząc oczywiście PiS-em i Konfederacją. To jest bardzo niebezpieczne. Tym bardziej potrzebna jest zgoda na prawicy. Tym bardziej ona jest nam, szanowni państwo, niezbędna. Do zobaczenia.